W filmie jest druga część no, sekretów. Chyba, że mi się usunął ten film, to zobaczymy. To nagram następny. W tym odcinku pokażę wam no sekrety. I nie pokażę wam jednego, bo jedno jest straszne. To pokażę ten, ale bez głosu, bo to jest mega straszne. To ja odkryłem. Tak cały czas jestem poza odcinkiem, to patrzę cały czas na kolejne też. A idziemy sobie tam. Już was pewnie to przeraża. Ale tak, idziemy tam. Tutaj. Tutaj. I teraz schodzimy. Idziemy do tego środkowego. To jest środkowy? Środkowy? Tak, i tutaj mamy coś. I to jest taki ten. Nie chcę wam pokazać. No. Taki bym wam teraz pokazać. Gdzie możemy iść? No bo szczerze sam nie wiem. Dobra, już wiem. Dobra, czyli... A gdzie by... Dobra, to idę właśnie tam. Dobra. To czekajcie. To jest tam. To wezmę sobie to auto. Lecimy. Ale zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczkę, co najważniejsze. No, najważniejsza jest subskrypcja. Ale bez to. Czekajcie, to było tu? Więc to jest po drugiej stronie. To jest po drugiej stronie. Już czekajcie. Nie będzie w gorącej wodzie się kąpani. Tu jest... Gdzie to? Czekajcie. Oni tu zrobili coś... O, właśnie to. Tu był... Tu się klikało tą lampę i było. No jak już to usunęli. Kurde, myślałem, że jeszcze to jest dostępne. No cóż. No i nie zrobimy tego, chyba że to jest jeszcze tu. Ale i tak. Nawet jeśli to i tak tego nie zrobimy, więc no. No smutno mi trochę. I nie wiem. Myślałem, że to jest dostępne, ale ja jestem głupi, bo ja w to gram już długo, Brookhaven, a ja nadal nie pamiętam. To chyba był już stary life. Czy nie lifehack, tylko no. Bo to nie jest potrzebne do życia, no.
Gdzie by teraz was zaprowadzić? Może jakiego? Wiem. Wiem już, wiem. Idziemy do tej fontanny. Idziemy do tej fontanny. Tutaj fontanna taka fajna. I wchodzimy w to i zmniejszamy się na 5. Dobra. Teraz. Co? Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. Aha, już pamiętam. Widzicie? Taki sekret. Czy to nie jest sekret? Nie. I teraz patrz. Co? Czekajcie, to nie działa? Tak, jak ja chciałam? O, i widzicie, teraz pływacie sobie wszędzie. I czy... O nie! Pamiętam coś! Zapomniałem o najważniejszym. To mi się mega spodoba. O, tak, już tak, wiem. Patrzcie, tak? Nie? I tutaj jesteście nad wodą. To was nie interesuje. Ale teraz to patrzcie na to. Nie, czekajcie. Muszę. Czekajcie, muszę znowu się chyba zmniejszyć. Dobra. Nie. Czekajcie, bo najważniejszego wam nie powiedziałem. Nie pokazałem, no. Okej, i teraz patrzcie na to. O nie, to nie działa już. To już chyba się zniszczyło, ale mogliście wtedy latać. Mogliście latać. Aha, nie, to się nie zniszczyło. Czekajcie, no, muszę tutaj... No, shit. Okej. Teraz pójdziecie sobie do... No nie, chyba to zniszczyli. No, zniszczyli. Ale piszcie w komentarzach, czy wam się to podoba. Bo ja tam nie wiem, czy wam się to podoba. Czekajcie, bo mnie trochę chyba zlagowało. O! Wiem. Idziecie sobie na Polisaj. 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 I bierzecie sobie helikopter, helikopter. Chyba, że już nie jest, chyba, że już jest zabrany, no to będę miał słabo. Nie pokażę wam jednego lifehacka. Mogę zrobić ten prywatny serwer.
Dobra, najpierw wam coś innego pokażę. Czekajcie. Nie, to już naprawili. No. No hej. No chyba nie dacie, że już nie mogę wziąć helikoptera. Że ktoś go już zabrał. Albo ja nie mam upoważnień do tego, albo tego po prostu się nie da, bo mogliśmy helikopterem wylecieć poza mapę. Tak, poza mapę, dobrze słyszeliście. No i odkryć, no, jak mapa wygląda, jak pod... No, aha, bo to jest dla VIP. Smutno mi, kiedyś to nie było dla VIP-ów. Kiedyś to nie było. Kiedyś były czasy. Kiedyś były czasy. I tak to... Idziemy sobie do przedszkola. Gdzie jest tylko przedszkole? Tak właśnie, czemu ja myślę tak? Bo patrz, bo tak sobie przypominam, gdzie są te rzeczy. Bo ja dawno nie grałem w Brookhaven. I tu jest przedszkole. To teraz. To jest tu? To było... Gdzie muszę zobaczyć. Tak, bo tu. Teraz bierzecie sobie drabinę. Drabinę, drabinę. Czekajcie. Czy w ogóle jest drabina jeszcze? Ej, piszę w komentarzach, bo ja totalnie opuściłem to. Szukuję sobie już to lepiej. To jest drabina. Tak, to jest drabina, dobra. Teraz kładziecie tą drabinę tu. Tak, tak. I teraz wskakujecie. No nie, musi być jeszcze bliżej. Dobra. Tu, tak. Teraz tak. I teraz wskakujecie. Wskakujecie. Idziecie do... Widzicie? Widzicie, jakie sekrety Rafał wam tu pokazuje. I teraz jesteście sobie elegancko tutaj. Fajne? Fajne. Teraz muszę jeszcze raz wejść na górę, bo zapomniałem wam jeszcze coś pokazać. Chyba że to mi po prostu się tak zdawało i myślałem, że jestem cheaterem. Tak. Nie?
No. Tak, i teraz... O nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O, można tu wyjść. Nie wiedziałem. Znaczy, że mnie takiego ja widział za mną debil. Tak pewnie ze mną teraz macie. Teraz muszę wyjść i się zrobić no już większy. Plus, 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 plus. Dobra. Teraz normalny. I to już nie mogę tego sekretu wam pokazać, bo to już jest niedostępne. Czekajcie, gdzie jest taka tablica? Czekajcie, bo ja pamiętam taką... O! Pokażę wam jeszcze jeden sekret. Chyba nie znaliście. Znaczy zapewne, bo ja mam mądrych widzów, to znaliście. Patrzcie na to. Bo tu? To było przy tym? Nie, to było gdzie indziej. Było w inną stronę. A teraz idziecie sobie do tamtych domków. O nie, ja nie wziąłem tego pojazdu, co chciałem. Czekajcie, nie chcę takiego dużego. Dobra, i teraz bierzecie sobie, siadacie tu. I teraz idziecie. Ja nigdy bym nie pomyślał, że to jest drabina. Teraz sobie idziecie tu, tu, la, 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 la. Czekajcie, tu kiedyś była taka tablica. Czy już nie ma naprawdę tej tablicy? Czy już naprawdę jej nie ma? Naprawdę, really? O nie, tutaj jest. Patrzcie na to. I teraz widzicie, to było czerwone, a teraz jest zielone. Teraz idziecie sobie. Teraz patrzcie na to. I mój skin. Ha! Widzicie? Mój skin. Fajne, to nie? Fajne. No i teraz zmniejszamy się. Znowu od 5. Znaczy możemy mniej, ale ja... Teraz patrzcie na to. To jest mega śmieszne. Się grzejecie. Hihi. Patrzcie na to.
Widzicie? Teraz idziemy sobie na lotnisko. Sorry, że tak mam taki dziwny głos, ale po prostu jestem zmęczony, no bo dzisiaj się w ogóle nie wyspałem. Jakby się nie wiedzieli. Aha. Tutaj idziemy sobie. Patrzcie na to. Teraz sobie tutaj wchodzimy. Tak. I teraz do tych drzwi. Teraz tu. Widzicie? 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 Sekrety z Rafałem. Poleca Rafał. Dobrze, widzowie, na ten odcinek kończymy. Siemaneczko, leczko i pół!